Dzień dobry, moi kochani. Automatyki ciąg dalszy, moi drodzy. Co tym razem? Tym razem wymyśliłem, że u syna w pokoju zrobię ogrzewanie elektryczne. Sytuacja wygląda tak, że jest tam normalny grzejnik, ale jest też wyjście na balkon. Kiedyś to był balkon. Teraz jest to pomieszczenie. Zrobiliśmy z tego pokój gamingowy, ale, moi drodzy, nie ma tam żadnego ogrzewania. Więc żeby przetrwać zimę, założę tam grzejnik elektryczny. <laughs> Ale wiecie, jak to jest. Zostawcie dziecku grzejnik elektryczny, to będzie grzało dzień i noc. <laughs> Będziecie mieli duże straty, a ja tego nie chcę. Ja chcę mieć nad tym kontrolę. Kontrola znaczy oszczędności. Więc, moi drodzy, co zrobię? Zamontuję tam regulator pokojowy i przekaźnik do uruchamiania grzejnika. Będę mógł kontrolować temperaturę w tamtym pomieszczeniu, ustawić harmonogram godzin. Jeśli jest dziecko w szkole, wyłączymy ogrzewanie. Jeśli jest w tym pomieszczeniu, włączymy do zadanej temperatury. Pomieszczenie nie będzie przegrzane, ja nie będę płacił zbyt dużo i dziecko będzie zadowolone. Same plusy. Dzięki tej automatyce mogę takie coś zrobić. Więc zapraszam do oglądania, bo będzie troszkę rzeźbiarstwa. <laughs> Tak więc, moi kochani, co będzie mi potrzebne do zrobienia sterowania smart w grzejniku elektrycznym, zwykłym elektrycznym grzejniku naściennym? Przede wszystkim regulator pokojowy. W tym wypadku jest to r-8b plus. Bardzo prosty, łatwy regulator. Dużym jego plusem jest to, że ma nóżkę. Będę mógł go sobie postawić na biurku. Znaczy sobie, synowi na biurku postawię. Ustawimy zadaną temperaturę. Ja będę miał podgląd na komputerze, na telefonie. Czy tego nie przestawił, czy nie kombinował <laughs> i czy to działa. I do tego będę potrzebował stycznik. Co prawda mam tutaj trzyfazowy stycznik. Wykorzystam z niego tylko jedną fazę, bo akurat taki mam. To jest rozwiązanie tymczasowe tylko, więc nie będę się tutaj pastwił nad tym, żeby zrobić coś super fajnego i trwałego. Znaczy to jest rozwiązanie trwałe, tylko że chodzi o to, że to jest tymczasowe. Jest mi to potrzebne na przetrwanie zimy. Później zobaczymy, co dalej. Na razie próbujemy jakieś rozwiązanie. Być może zrobimy tam jakieś ogrzewanie podłogowe na promienniku podczerwieni. Zobaczymy. Na razie potrzebuję dogrzać to pomieszczenie. Więc na szybkiego zrobimy coś takiego, moi drodzy. Więc musimy do tego, do wszystkiego dołożyć jeszcze, moi drodzy, taki przekaźnik dopuszkowy. Jest to przekaźnik, który jest w stanie sterować dwoma urządzeniami. Na razie wykorzystam z jednego styku sterowanie do grzejnika, a drugi być może wykorzystam jeszcze do oświetlenia. Do tego możemy wykorzystać bezprzewodowy przycisk, który zaprogramujemy, nie wiem, jedno naciśnięcie, dwa, przytrzymanie, co tam chcemy, co ma nam włączyć. Także wyobraźnia nas tylko może ograniczyć. I na razie na takim małym drobiazgu jesteśmy w stanie wiele zrobić. Za chwileczkę o nim opowiem, także zostańcie.
Moi drodzy, jest to taki przekaźnik pps-02, bezprzewodowy, dopuszkowy przekaźnik, którym możemy sterować załączeniem na przykład dwóch lamp lub dwóch urządzeń, co tam chcemy. Urządzenie mieści się w puszce 60 pod wyłącznikiem do światła. Nawet sobie takie zakupiłem teraz, żeby powymieniać te, które są aktualnie, ponieważ one potrzebują wyłączników monostabilnych, czyli takich dzwonkowych. No. I jeszcze tylko krótko o tym małym regulatorze, który ma możliwość postawienia go na biurku i przykręcania go również do ściany, ponieważ ta płytka jest tutaj wyciągana. Tą nóżkę można z tyłu wyjąć. Stąd płytkę przykręcamy do ściany, regulator mamy. No, wskakuj sobie na miejsce swoje. A, przepraszam, odwrotnie. No, zamotałem się. Ok, klik, klik i pasuje. Także, moi drodzy, może stać sobie na biurku jako regulator pokojowy lub powieszony gdzieś na ścianie. Dodatkowa funkcja, jaką posiada, jest to higrometr, czujnik wilgotności powietrza, więc będziecie mogli sobie na przykład sparować to w przyszłości z nawilżaczem powietrza, czyli już macie dwie funkcje w jednym urządzeniu. Więc to jest w stanie Wam włączyć i grzejnik, i na przykład nawilżacz powietrza w tym samym pomieszczeniu. Łatwe? Oczywiście, że tak. Zaraz zobaczycie, jak to połączyć ze sobą. W tym urządzeniu, w tym przekaźniku jest też przekaźnik 230V, znaczy 230, tak, na 230 V, który jest w stanie nam włączyć jakieś urządzenie. Ale z racji tego, że nie chcemy go grzałką obciążać mocno, on będzie uruchamiał cewkę stycznika, a stycznik załączy nam napięcie do grzałki. Łatwe? Pewnie, że tak. Wystarczy to odpowiednio złączyć. Co jeszcze na temat tego przekaźnika? Przekaźnik ma tutaj styki beznapięciowe, bezpotencjałowe, moi drodzy. Więc jeśli chcecie włączyć nim na przykład zasilanie 230 V, wystarczy je zmostkować z wejściem. Ale jeśli chcecie podłączyć 12 V, też nie ma problemu. 12, 24, zależy co tam macie, jakieś lampki LEDowe. Dużym właśnie jest to plusem. Niektórzy mówią, że takie są kłopotliwe, bo trzeba coś mostkować. Owszem, jeśli chcemy 230 V, ale jeśli chcemy mieć tylko styk bezpotencjałowy, to jest właśnie duży plus tych, bo nie musimy mieć dwóch różnych urządzeń, mamy jedno i to samo urządzenie. Czyli możemy go wykorzystać jako styki do rekuperatora, do pompy ciepła, co tam tylko sobie zechcemy. Także są duże możliwości dzięki temu. Bierzmy się do pracy, <laughs> bo czas ogrzać pomieszczenie.
Kiedy, moi drodzy, sklecę sobie na biurku podłączenie tych dwóch urządzeń, przejdziemy sobie do konfiguracji na komputerze, która jest bajecznie prosta. Każdy z Was sobie z tym poradzi, wystarczy dodać, dodać, tak samo jak przy grzejnikach, tylko że zamiast wyboru głowicy termostatycznej użyjemy styku. Ok. Mam przygotowaną częściową instalację, więc możemy się brać za jej złożenie.
Ok, moi drodzy, co ja tu wymodziłem? Spójrzcie. Przewód niebieski brązowy, czyli przewód niebieski neutralny, brązowy zasilający i może pokażę to w ten sposób. Spójrzcie, mamy tutaj wejście przewodu neutralnego. No, wyostrzę. Następny jest przewód zasilający. Później mamy wyjście na urządzenie, wejście zasilania do urządzeń i kolejne wyjście. Więc zasilanie 230 V podajemy na wejście i czarnym przewodem mamy wyjście zasilania do cewki stycznika, moi drodzy. Coś takiego nam wystarczy. Drugie wyjście pozostawiłem sobie, powiedzmy, na oświetlenie. Także pozostało tylko podłączyć do cewki przekaźnika, do styków A1, A2. Styki A1, A2 uruchamiają cewkę przekaźnika, który nam zewrze styki i napięcie popłynie nam do grzejnika elektrycznego. Wtedy, kiedy termostat powie grzej. Kiedy nie grzej, rozłączy nam cewkę i po sprawie. Zobaczcie, <laughs> jakie to jest proste, prawda? Wystarczy minimum wiedzy na temat elektryki i to wystarczy. Pamiętajcie, nie róbcie tego pod napięciem. Nie wolno, bo możecie sobie zrobić krzywdę. Jeśli tego nie potraficie zrobić, nie macie uprawnień, zostawcie to komuś, kto się na tym zna. Będzie bezpieczniej.
Ok, moi drodzy, <clears throat> spójrzcie. Przewody, tu mam przewód zasilający. Oczywiście ochronny przewód nie może iść przez przekaźnik, musi iść zawsze na stałe podłączony, ponieważ jest to ochrona. Natomiast napięcie również biorę sobie do zasilania mojego przekaźnika, który wyśle mi zasilanie do cewki. Jeśli ona włączy, to on popłynie z tych styków tutaj na grzejnik elektryczny. Wystarczy to wszystko zamknąć w jakiejś obudowie, na pewno większej od tej. Później zamknę to w obudowie. Na razie dla celów filmu będzie to stało sobie na stole. Teraz wystarczy, moi drodzy, podłączyć to do prądu i skonfigurować to w mojej centrali.
No i spójrzcie, moi drodzy, mam kolejny pokój dodany, gamingowy. Proszę bardzo, jest regulator, więc już się rysują jakieś statystyki tutaj. Coś już się zaczyna robić. Mogę zobaczyć, w który dzień, o której godzinie, jaka była temperatura w pomieszczeniu. Mamy już dodany regulator temperatury, czujnik wilgotności i czujnik temperatury, czyli trzy funkcje. Tak jak przy poprzednim regulatorze mamy tutaj regulator i mamy również dwa czujniki temperatury pomieszczenia i wilgotności powietrza, czyli wszystkie trzy urządzenia. Teraz, żeby dodać nasz przekaźnik, musimy wejść w ustawienia, urządzenia, urządzenia bezprzewodowe i dodać sobie kolejne urządzenie. Dodaj urządzenie, mamy znów czas 120 sekund. Moi drodzy, urządzenie się znalazło. Zobaczcie, mamy teraz tutaj dwa styki, pierwszy i drugi. Pyk. O, włączyło nasz przekaźnik. Czyli ten ustawimy sobie jako grzejnik. Zmień ikonę, logikę nie. Nazwę pomieszczenia. OK. Zmienimy sobie kolor. W gamingowym mamy ten kolor. OK. Tym nic nam się nie dzieje. Uruchamia się tylko, słychać malutki przekaźnik, ale jemu zrobimy nazwę. OK. Ustawimy sobie, że jest to światło. O, możemy ikonę sobie zmienić. Co my tu mamy? Proszę bardzo, jakieś tam światło wybierzemy sobie. Zmienimy też kolor. OK. Po ikonkach będzie nam łatwiej to wszystko rozróżniać. Może tu też zmienimy ikonę. Zmieni ikonę. Znajdźmy może jakiś grzejnik, żebyśmy wiedzieli, że o, proszę bardzo, jest grzejnik. Będziemy wiedzieli po samych obrazkach, co to jest. I proszę bardzo. I już mamy ustawione. O, kolor nie ten.
Miał być ten. Dobra. Dalej. Pomieszczenie gaming. Tam sobie dodamy. I to pomieszczenie też gamingowe. OK. I już mamy w pomieszczeniu, wchodząc w domek, mamy światło. A gdzie grzejnik? Włączone, wyłączone. OK, wróćmy. Tak jest, 5 urządzeń. O, proszę bardzo. Grzejnik. Uwaga, stycznik będzie strzelał. Pyk, pyk. Działa. Teraz, moi drodzy, skoro wszystko nam już działa, <laughs> mamy dodane urządzenia do systemu, są już w odpowiednim pomieszczeniu. Teraz wystarczy stworzyć wirtualny termostat. Czyli żeby nasz termostat uruchamiał nasz stycznik. Więc musimy je w systemie ze sobą połączyć. Czyli znów wchodzimy w ustawienia, wybieramy wirtualny termostat i bawimy się dalej. W tym celu wybieramy ustawienia, urządzenia wirtualne, urządzenia wirtualne i dajemy sobie dodaj wirtualny termostat. Nazwa urządzenia. Musimy się trzymać nazewnictwa. O, teraz wybierzmy sobie regulator temperatury i oczywiście zobaczcie, mamy tutaj po kolorach i po nazwie wybieramy czujnik temperatury. Możemy sobie dodać czujnik wilgotności, również z tego samego regulatora. Siłownika nie mamy, ale dodajemy, moi drodzy, przekaźnik. I proszę bardzo, jest grzejnik gaming, jest światło. Oczywiście wybierzmy sobie grzejnik. I już. Gotowe. Jest potrzeba grzania? Uruchomił nam się grzejnik. W tej chwili, moi drodzy, wybierzmy sobie, że jest w tym pokoju, w gamingowym i OK. Nie, nie dodajemy kolejnego urządzenia, zakończamy. Wejdźmy sobie teraz w gaming. Jest szóste urządzenie, czyli o, pokazał nam się termostat. Ale nie ten kolor. Wróćmy do ustawień. Urządzenia wirtualne. Maniek Gaming. Proszę bardzo, zmieńmy mu kolor. Trzymajmy się naszego całego wzornictwa.
Jest kolor. Wróćmy do domku. Proszę bardzo, trzymamy się kolorów. Tak, zadana 21, aktualna 24,3. Teraz zobaczcie, co się stanie, kiedy zwiększę temperaturę. Klik. Zmień na 2 godziny, zmień na stałe, zmień czasowo. Możemy robić co chcemy, na godzinę z minutami ustawić. Dajmy na stałe. Klik. <laughs> Uruchomione. Proszę bardzo, sparowane. Zobaczcie, moi drodzy, w ustawieniach na przykład wchodzimy sobie w ustawienia wirtualne, urządzenia wirtualne, przepraszam. I na przykład wybieramy sobie termostat wirtualny. Moi drodzy, co możemy zrobić? Zmienić kolor, zmienić tryb, czyli grzanie, chłodzenie. Zmienić temperaturę zadaną, aktualna, czy ustawiona, przepraszam. Ale możemy też zmienić górną granicę temperatury zadanej, co jest bardzo fajne, z racji tego, że choćby ktoś chciał, nie jest w stanie nam jej zmienić. Możemy ją zmienić tylko w ustawieniach. I proszę bardzo, możemy wybrać histerezę. Tu akurat mamy 0,2 stopnia, bardzo dobrze. Zmień przypisane urządzenia, możemy je automatycznie zmienić. Antyzamarzanie ustawić, jeśli takowe jest potrzebne. Także jest masa ustawień ciekawych. Możemy też ustawić sobie harmonogram w tym wszystkim. Harmonogram pracy. Zobaczcie, moi drodzy, jakie to wszystko jest proste. Chwila zabawy przed kamerą i już mam podłączone sterowanie do ogrzewania. Teraz wystarczy do tego stycznika dołączyć grzejnik, zapakować to w jakieś opakowanie i mamy sterowanie. Proszę bardzo, pokój będzie ogrzewany. <laughs> Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!